Witam serdecznie na nowej robocie. Na tym zleceniu mam do wykonania remont generalny dwóch pomieszczeń. Do zrobienia są nowe gładzie, nowe malowanie, płytki na podłodze w jednym z pomieszczeń, w drugim będą panele, ale w tym filmie chciałbym się skupić na szlifowaniu ścian, bo jak widzicie, jest tutaj stara farba, było tutaj porobione troszkę yy, przeróbek różnego typu, czy elektrycznych, czy hydraulicznych. No i stwierdziłem, że trzeba tą farbę zedrzeć, najlepiej do żywego tynku. No i chcę Wam pokazać różne sposoby na osiągnięcie tego efektu. Jeżeli chodzi o narzędzia użyte do dzisiejszego testu, to jest to Makita P C pięćdziesiąt dziesięć C z tarczą do szlifowania betonu. Jest to moja prywatna maszyna, której najczęściej używam do szlifowania ścian, podłóg i tak dalej. Kolejnym zawodnikiem jest kątówka czy szlifierka kątowa Flex, dokładnie model L trzydzieści cztery dziesięć V R. Jak widzicie, jest to, nazwijmy to tak, samoróbka, podwójne odsysanie, customowa osłona. I teraz tak, do tej maszyny dostałem mm, taką tarczę z nasypem diamentowym, jak widzicie, jeszcze jest nieużywana. Dodatkowo takie coś, taka tarczka. Zobaczymy. Podobno bardzo fajnie się to sprawuje. Zobaczymy. Oczywiście ta maszynka również ma regulację obrotów. Następnym sprzętem jest Festool R G sto trzydzieści E. Bardzo konkretna maszyna. Tarcza tego typu. Myślę, że widać, jaki jest układ diamentu. Oczywiście tutaj również jest regulacja obrotów. Dodatkowo tego typu tarcza podobno bardzo dużo wytrzymuje, bardzo długo wytrzymuje. Wszystko oczywiście będę sobie zmieniał, będę testował, żeby zobaczyć, które faktycznie tarcze są najlepsze do danej powierzchni. No i tutaj jest żyrafa Flexa, dokładnie model G D E dziesięć. Tego jestem najbardziej ciekawy, bo oprócz wymiennej głowicy z tego typu tarczą, oczywiście jeszcze też nie jest używana, więc nawet e, właściciel tej żyrafy nie wie, jak tym się robi, dlatego sobie ją wziąłem z myślą głównie o sufitach, żeby nie trzymać rąk w górze. Więc jest taka tarcza, jest w miarę standardowy typ tarczy, coś takiego i Coś, czego jestem bardzo ciekawy, a co właściciel tego sprzętu bardzo sobie chwalił, to jest rzep diamentowy. Tak, diament do płytek i on jest bodajże setka albo sto pięćdziesiąt gradacji. Podobno bardzo fajnie szlifuje farbę, dlatego jestem tego ciekawy. Wszystkie te narzędzia, wszystkie te szlifierki będą podłączone pod odkurzacz Festoola z otrzepywaniem filtra. Ja się biorę za przygotowanie poszczególnych narzędzi do pracy i zapraszam na testy. Ścianę testową, jak i sufit mam już ogarnięte, dlatego czas na wnioski, na podsumowanie. I teraz tak, najlepiej, jeżeli chodzi o ściany, pracowało mi się na Renofixie z Festoola. Ze względu na wielkość, moc, to, że się nie grzała, to jest bardzo ważne, bo zarówno flex, jak i zwykła kątówka, no po dłuższej pracy się mocno grzały. Jeżeli chodzi o ścianę, najlepiej pracowało mi się na y, takiej tarczy z tym takimi, nie wiem ile to jest, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, z sześcioma ząbkami. Na tej tarczy, zresztą wszystko widzicie albo widzieliście, zależy jak zmontuję to w przebitkach. Yy, kilka warstw farby, gipsu i tak dalej, to po prostu masakrycznie szybko pod, pod tą tarczą to schodziło. Odsysanie spoko, no tym bardziej, że to jest Festool, pracował z odkurzaczem Festoola, więc to tam jest jakoś tam e, fajnie zgrane. Bynajmniej maszyna się nie męczyła, tarcza masakrycznie szybko zdzierała powłoki. Tyle, że to bym powiedział, że to jest takie Do mocno inwazyjnego zdzierania, do szybkiego, bo mega szybko tym idzie. Ale jeżeli się zapomnicie, no to zrobicie sobie straszne dziury. Tym bardziej, że to jest budynek z lat siedemdziesiątych, no tutaj są dość słabe tynki, dlatego praktycznie chyba wszystkimi narzędziami tutaj jechałem na pierwszym biegu, żeby nie poniszczyć sobie za bardzo ścian. Renofixem z tą tarczą bardzo fajnie mi się robiło. Jeżeli chodzi o tego typu tarcze, według mnie do zdzierania farb się tak średnio nadają. One, no nie powiem, może paliły to. Bynajmniej bardzo słabo to rysowało, zdzierało i tak dalej. Bardziej do betonu niż do zdzierania farb. Jeżeli chodzi o szlifowanie sufitów, to bardzo duże nadzieje pokładałem w żyrafie Flexa. Miałem nadzieję, że przez to, że to jest właśnie forma żyrafy, szlifowanie sufitu wyjdzie super fajnie. W teorii tak, w praktyce nie. E, może co jest w tym zestawie tutaj, który sobie skompletowałem, jest fajne. Ta tarcza. Ja to zrobię na zbliżeniu. Ta tarcza jest genialna. Szkoda, że ona ma taką dziwną średnicę i nie mogłem jej zamontować na e, Renofixa, ani na zwykłą kątówkę, ale jeżeli macie do dyspozycji tego typu tarczę, kurczę, no masakrycznie fajnie się tym robi, ale o ile tarcza jest super, o tyle żyrafy, no nie mogę powiedzieć, że jest super. Pierwsza rzecz, nie jest najlżejsza, nie jest najcięższa, ale ma chyba coś takiego, jakiś ogranicznik, że jeżeli, nie wiem, zapomnicie się i to naprawdę bardzo delikatnie dociśniecie się do sufitu, wyłączy wam się. Tam musi być jakiś mechanizm przeciążeniowy i tak dalej. I to naprawdę ja jadę na jedynce, delikatnie. Ja wiem, że to jest sufit, to jest na wysięgniku, więc to jest in, na zasadzie dźwigni, to się przekłada inna siła, ale naprawdę mocno nie dociskałem i chwilkę zapomnienia, sru wyłącza wam się. Jest to irytujące. Jak dla mnie ta głowica, oprócz tego, że jest fajna, bo e, możecie sobie obracać ją. Moment. Po pierwsze, o. I da się, obracacie sobie głowicę i możecie sobie przy ścianie wyszlifować. Bardzo fajnie, ale ona jest zbyt taka mm, elastyczna, aż za bardzo. Na plus wymiana, szybka wymiana głowic. Macie dwa przyciski, złącze, naprawdę super. Ale Jeżeli chodzi o odsysanie z tej żyrafy przy zdzieraniu farby, bo ja nie mówię o mm, szlifowaniu gładzi, tylko o zdzieraniu farby, jak dla mnie, no bardzo średnio. Oczywiście trzeba wziąć poprawkę na to, że tutaj sufit jest krzywy i ten talerz nie dociska tak jak powinien do, no, do całej powierzchni sufitu i ten brud wydostaje się na zewnątrz. Na to trzeba wziąć poprawkę, bo tu jest masakrycznie krzywo, ale to nie jest według mnie to, co powinno być. Kolejnym, i to takim już według mnie dość poważnym minusem, bo to jest nowy sprzęt, z tego co kojarzę, to nawet chyba nie był używany. Jak włączacie i wyłączacie maszynę, ona wydaje bardzo dziwne dźwięki, tak jakby coś, no nie powiem tarło, ale takie stopniowane. To nie ma płynnego rozruchu ani płynnego hamowania. Tarcza do szlifowania super. Pomysł, żeby szlifować tego typu tarczą sufit przy użyciu żyrafy, super. Ale ta żyrafa, no niestety. Nie chciałem tego mówić wcześniej, ale narzędzia Flexa no nie podchodzą mi. I powiedzmy, ten przypadek tego narzędzia utwierdzi mnie w tym przekonaniu, że no to nie są narzędzia dla mnie. Nie mówię, że to są złe narzędzia, że to są słabe, ale yy, dla mnie one są no tak średnio odpowiednie. Yy, jeżeli chodzi o rzep do polerowania czy do szlifowania płytek, tak jak mówiłem, to jest chyba sto pięćdziesiąt albo setka. Yy, dałoby się, ale za długo. Jest to dziwne, że w ogóle ktoś wpadł na pomysł, żeby tym szlifować ścianę, ale troszkę za długo. Tak jak mówię, dla mnie zwycięzcą, jeżeli chodzi o sufity i pewnie na ścianach też, tylko że tak jak mówię, ten Flex, Renofix z Festoola, zwykła kątówka, to są wszystko inne rozmiary tarcz. I nie jestem w stanie na każdym narzędziu przetestować tej samej tarczy. Każda ma inny otwór mocujący i inną średnicę, dlatego no, są różne narzędzia, różne tarcze. Ale jak dla mnie pomysł, żeby szlifować sufity żyrafą z tarczą tego typu, który Wam pokazywałem, super sprawa. Jeżeli macie nawalone dużo farby, niestabilnych powłok, starego gipsu i tak dalej, Renofix z tą sześcioząbkową tarczą. Genialnie to schodzi. Jeżeli weźmiecie poprawkę, żeby tego nie dociskać mocno do ściany, nie narobić sobie dziur, bardzo fajna sprawa. Flex, jak i zwykła kątówka, Yy, robotę robią, ale no nie było tych tarcz, żeby to przetestować. Testowałem również taką tarczę z takimi nacięciami. W sumie to są wypustki. Nie było złe, ale też rewelacji to nie robiło. W sumie dość fajnie wyszła taka tarcza. To jest diament z nasypem i to dość fajnie schodziło. W sumie, w sumie to szlifowało bardziej farbę niż yy, powłoki pod spodem, więc kwestia gustu. A tarcze tego typu, jak dla mnie, do szlifowania betonu, posadzek czy gołego betonu na ścianach zdają egzamin, ale do szlifowania farb niekoniecznie. Dajcie znać w komentarzach, czym wyszlifujecie stare farby, stare gipsy i tak dalej, wszystkie sypiące się powłoki. Bardzo chętnie poczytam. Jeżeli macie jakieś wasze typy odnośnie tarcz, narzędzi i tak dalej, odsyłam na grupę na Facebooku, Konstruktywna Grupa Budowlana. Tam wklejajcie linki do tarcz, do właśnie sprzętu i tak dalej, tak żeby każdy mógł z tego skorzystać. W tym filmie to by było już na tyle. Ja się biorę za kolejne ściany i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.